Mentzen, Trzaskowski, Sikorski poszli razem na piwo. I wiecie co? To już nie polityka, to jebana kampania piwna. Żywiec, Tyskie Konfedition. Do wyboru goryczka, kłamstwo i lekki posmak ideologicznego rozwolnienia. Siedzą przy piwie, jakby właśnie zakończyli obrady loży masońskiej. I wszyscy w internecie w ekstazie. Wow, patrzcie, oni się lubią, to takie dojrzałe. Dojrzałe? To jest żałosne. Politycy, którzy przez cały rok szczują na siebie ludzi jak psy, nagle wychodzą razem na piwo. A lud patrzy i mówi, to dobrze, że się dogadują. Nie kurwa, to źle. Źle, że to was dziwi. Mentzen pierdoli, że idzie prosto. Koleś, który latami jechał po układzie, nagle siedzi w pubie z jego beneficjentami. Jeszcze chwila i zobaczymy Mentzena z Owsiakiem na Poland Rock, przytulających się do Hołowni i śpiewających We Are The World. Trzaskowski, ten siedzi przy stole jak typowy gość na imprezie, który nie zna nikogo i udaje, że sprawdza ważne maile. I jeszcze Radosław Sikorski, doświadczony dyplomata, były minister obrony, filmuje to wszystko jak wujek na weselu. Za Polskę, która łączy, nie dzieli. Brakuje tylko, żeby ktoś z nich rzucił kuflem i zaczął rapować o konstytucji. A wy, naród? Wy się jaracie, że politycy pili piwo. Ludzie zarabiają trzy tysiące, leczą się miesiącami, dzieci dostają depresji w szkołach. A wy się wzruszacie, że Trzaskowski z Mentzenem nie zrobili sobie z dupy gilotyny. To nie jest żadna normalność, to ustawka medialna, to teatrzyk dla frajerów. Kamera, kufel, jeden cytat pod publiczkę i lemingi z lewej i z prawej klaskają jak foczki. Wiesz, że polityka jest w dupie, kiedy największym newsem w kraju jest to, że trzech gości usiadło do piwa i nie wybuchła wojna domowa. Ale spokojnie, niedługo też będą wybory. Znowu się będą żreć, znowu będą wrogami, ale do następnego piwa. Ten kraj nie potrzebuje piwa między politykami. Ten kraj potrzebuje, żeby ktoś w końcu wylał im te piwo na ten łeb. A jeśli wam się to podobało, to wiecie, co zrobić. Zostawcie suba, łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek. Albo chociaż wyślijcie ten monolog Mentzenowi. Może obejrzy przy kolejnym piwku z Trzaskiem.